Dzień dobry. <laughs> Mam dredy na sobie raz luty i Mesajacha. Pieczętując śmierć e, polskiej sceny muzyki reggae. Mamy tutaj właśnie je. Dużo mam dzisiaj do powiedzenia. Zapraszam do oglądania. Arr, szczury fiatowe! Witam was bardzo <laughs> serdecznie. Pewnie wiecie, że teraz e, wyjdę na debila, nie? Bo ja w tamtym roku, kiedy zaczęła się hossa, zacząłem kombinować, nie wiem, o co tu chodzi, czy to wpływ właśnie jakichś doomersów, czy właśnie strach przed tym, że stracę pieniądze, które mam na budowę domu. E, czyli to są te pieniądze, których nie powinienem w ogóle ruszać, ale miałem, wiecie, ograniczoną skłonność do ryzyka. Zacząłem wymyślać, e, Tether już upadnie w tym momencie i stracę wszystkie pieniądze. Teraz już po prostu mam to gdzieś. Moje doktrynerstwo, moja ideologia libertariańska. Musimy koniecznie używać. Dlaczego ludzie nie korzystają z kryptowalut, a tylko spekulują? Bo tak jest, gościu. Bo tak jest. Przy, przyzwyczaj się z tego i to wykorzystuj. Dlatego gdzieś w marcu, zanim założyłem jeszcze ten, ten ananas na głowę, no to już tam miałem jakieś kryptowaluty. Wróciłem do tego z, z, już po zabezpieczeniu finansowania budowy. No i teraz się bawię. Wróciłem do tej zajawki, jakieś, wiecie, jakieś ruchy na shitcoinach, branie udziału w presale'ach, znowu praca przy kryptowalutach, szukam swoich możliwości, żeby znowu zarobić i tyle. Nie bawię się już w żadne doktrynerstwo i właśnie typu musimy no, tutaj promować kryptowaluty jako walkę o wolność i tutaj walkę z polityką monetarną e, państw i banków centralnych. Fucking bullshit. To wszystko jest po to, żeby kupić Shibę wcześniej i sprzedać ją drożej na górce. MetaHero kupić bardzo szybko, sprzedać ją po osiemnaście centów, zanim będzie dump, bo nie ma skanera. Zerowa, zerowa użyteczność projektu, kapitalizacja na prawie miliard dolarów, no one cares. O to właśnie chodzi. I tyle. Już doktrynerstwo odrzucam na bok. I dzisiaj też wam pokażę po tym, jak wy możecie zarabiać na N F T-kach i opowiem wam historię, jak my zarobiliśmy na N F T-kach właśnie z Dawidem Żabińskim z Wolno Rysuje. Więc jak pewnie wiecie, Dawid Wolno Rysuje to jest taki profil, który e, tworzy grafiki wolnościowe, też dużo tworzy grafik właśnie dla Veto Media, e, też tworzy na swoim, e, swoich profilach, na swoim Instagramie, więc Wolno Rysuje, polecam bardzo serdecznie, jeśli jeszcze nie followujecie. A ja dzisiaj wam pokażę historię, jak my zarobiliśmy na, na, na N F T-kach. Więc e, Dawid przygotował e, grafiki, e, takie jak te na przykład. E, już wam pokazuję Creator Veto, Veto N F T. E, I tak to właśnie wygląda. Tych grafik jest trochę więcej, jedno jest ukryte, po prostu jest niewystawione. Więc my jako zrobiliśmy wystawienie, kilka tygodni temu to było, wystawiliśmy to od zero, od, jed, od ułamka jed, jednej setnej B N B, to było po kilka dolarów, po cztery dolary, ogólnie gdzieś mniej więcej średnio jedna grafika doszła do trzydziestu paru dolarów. W tym momencie na rynku wtórnym ludzie to wystawiają na różne, na, na różnych cenach, oczywiście to są też aukcje, można to kupić. W tym momencie typu Crypto Hodler dwa, Mail Crypto Pirate, jak tu widzicie, bo też właśnie pirata zrobiłem sobie e, po to, bo, bo był ten N F T.
Mamy tutaj Crypto Hodlera, który sprzedaje frytki, według mnie jest jedna z lepszych grafik. E, Female Crypto Pirate, Crypto Ninja i też właśnie jedno z najważniejszych top a top, El Presidente. El Presidente też był wystawiony na Binance, on tam odniósł trzydzieści parę dolarów, więc około, około sto osiemdziesiąt właśnie dolarów zarobiliśmy na sprzedaży tych N F T-ków. Dawid przygotował grafiki, ja przygotowałem tutaj opisy, e, też robiłem live'a, więc w naszej kooperacji zarobiliśmy sto osiemdziesiąt dolarów. No i też, e, prawdopodobnie będzie, nie, nie pamiętam, czy jest tak, e, chyba tak jest, zaraz to sprawdzimy, ile, ile fee można, e, otrzymać właśnie po, e, na rynku wtórnym i jaką prowizję przy obrocie wtórnym, jaka jest, e, przy obrocie, wpada jeszcze do nas jako twórcy, e, właśnie N F T-ków. W każdym razie to jest mega proste i jak właśnie klikniemy sobie Create, e, taki N F T, można dodać sobie właśnie jakąś, e, grafikę z, z dysku. E, powiedzmy, niech to będzie, <laughs> teraz jakaś tutaj mamy jakieś, co tu mamy? Mamy jakąś tutaj grafikę, dodałem, niech będzie i tutaj mamy crypto N F T, N F T tekst, em, do tej grafiki. E, jak widzicie, na przykład tutaj trzeba jakiś dopi-, o-, opis dać, bo ja na przykład ładnie pisałem Crypto Revolution is here! One of the rare crypto avatars N F T. If you're a crypto presidente, this N F T is for you, my friend. Representing the greatest skills in making history, creating massive airdrop for people, looking to the future of own country and making own citizen, citizens rich. Salute! Bitcoin for all! <laughs> Taki właśnie opis dałem do Crypto El Presidente, więc takie opisy właśnie w każdym ten N F T-ku właśnie są, kry-, typu Crypto, e, Hodler, tu pamiętam, że to był bardzo śmieszny, może frytki do tego. <laughs> I tutaj Rekt, nie znam gościa. <laughs> To ja się śmiałem z tego opisu, mam nadzieję, że to jest śmieszne, jak wy to słuchacie, bo, bo nie wiem. E, no i właśnie, reprezentuje ten N F T, e, reprezentuje największe s-, e, umiejętności w przeżywaniu do następnego, e, do następnej hossy, bullrunu, trzymaniu straty przez bear market i cierpliwie czekających właśnie na profity z inwestycji i twój czas przyjdzie. E, I to jest, teraz jest Sham God jest ownerem tego właśnie N F T. Wracając do tworzenia, więc wpisuję sobie do, do tego oczywiście n-, e, nazwy, wpisuję opis i na przykład text from my computer, bo nie wiem, co to jest za grafika. I tak mało kosztuje mintowanie tego N F T, żeby go wystawić na sprzedaż. Klikamy create, tam płacimy właśnie te... <laughs> Najmocniej przepraszam. To są w-, to są wywiady, które nagraliśmy na weekendzie kapitalizmu i które będą puszczone. Więc, e, w tym momencie tak wygląda mintowanie tego N F T. E, I mamy to w N F T Assets, możemy sobie zapisać i możemy w tym momencie, e, to wylistować. Chcemy po prostu wystawić na sprzedaż, żeby ktoś kupił właśnie listę z Rafałem Kiełbusem, Bóg w Berecie, Berkowicz, Eliza Rutynowska.
E, listujemy N F T. Ustalamy w tym momencie zasady, jakie chcemy, żeby tutaj ten N F T był wystawiony na sprzedaż. To jest, słuchajcie, korzystanie z hossy, monetyzacja hossy jest bardzo ważna. E, więc słuchajcie dalej. Możemy sobie ustawić właśnie jedną cenę za dany N F T, żeby ktoś kupił po prostu za na przykład, nie wiem, pięć dolarów, dziesięć dolarów i tak dalej. Możemy też zrobić aukcję, która będzie na przykład trwała tydzień i możemy sobie właśnie wystawić, o ile, e, trzeba przebić mm, daną, e, daną właśnie, e, daną cenę o pięć procent, dziesięć procent, dwadzieścia procent, jak dużo, jak długo będzie, e, trwała ta aukcja, na przykład tydzień, e, trzeba datę ustawić, e, kategorię i copyright fee. E, tutaj mamy set price, czyli właśnie, e, i po ile chcecie po prostu bezpośrednio to sprzedać. I to wystawiamy. E, Binance N F T to musi zaakceptować, w sensie management, czyli tam nie może być dick pics, nie? Nie może być tam zdjęć z waszym, e, <laughs> przyrodzeniem, ale grafiki, które tworzycie, można tam wystawiać. I sądzę, że, e, warto z tego skorzystać. I ja zapraszam was bardzo serdecznie do tego, żebyście korzystali z hossy, tak jak my korzystaliśmy właśnie, sprzedając takie N F T. W kolejnych odcinkach KryptoPirata ja też wam pokażę kolejne rzeczy, gdzie ja tam, e, staram się zarobić, typu na przykład Wojak Finance, jak mi się udało tutaj na takim shitcoinie zarobić, e, na DeFi Kingdom, na innych projektach, na innych projektach, które mają poniżej jed-, kapitalizacji jednego miliarda, gdzie ja się staram dogonić kryptodegeneratów. Przeprosić, przepraszam Bitcoina, sypię, e, głowę popiołem i staram się nadgonić te stracone miesiące, które no, miałem przez, przez, nie wiem, zamęt w głowie, problemy z, z, w życiu prywatnym też i, i gówno problemy, które po prostu nie pozwoliły mi, no tak naprawdę zbudować domu za pieniądze z krypto, nie? A tylko część budowy jest sfinansowana z krypto, z tej, tej transzy tej z tamtego roku, nie? Dobra, w każdym razie super jest pomysłem, żeby korzystać właśnie z hossy kryptowalutowej i na przykład ściągać gdzieś kapitał z zagranicy ludzi, którzy chcą spekulować na twoich grafikach. Super pomysłem jest to, żeby, nie, e, żeby skorzystać właśnie z Binance N F T i z innych możliwości na tym rynku. Ja tego wam życzę i, i, i najmocniej wszystkich przepraszam, jeśli kogoś obraziłem ze środowiska krypto, przepraszam wszystkich. Warto po prostu być i nawet w ten sposób korzystać z, z tej hossy. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Życzę wam wszystkiego dobrego, set sail i spokojnych, e, chwil na morzu krypto, na oceanach krypto. Arr! Do zobaczenia. Ja lubię się przebierać, więc, e, więc myślę, że ten strój jeszcze dopełnię sobie tutaj koszulkę jakąś inną zrobię, może jakiś tutaj, em, pistolet i inne rzeczy związane z kryptopiratem. Sprawdzałem na Twitterze, nie ma takiego, e, awatara, więc kryptopirat to jest mój awatar w tym świecie krypto. Także do, muszę do kryptoberpa zadzwonić, żeby mi tu usiadł na barku. <laughs>
Government officials. Z rozkazu El Presidente nakazuje się dołączenie do Liberum, sprawdzenie linku w opisie i oglądanie następnych materiałów. Śmiało kliknij.